Satysfakcja taneczna. To jest temat, który przeplata mi się przez moją głowę tak naprawdę w największym stopniu, jeśli chodzi o jakieś takie skłonności do zrobienia teorii tańca, coś w tym stylu. I jest to temat naprawdę obszerny. Od razu powiem, że to jest coś, co jest wstępne. To jest taki zarys według mnie, którym można się tylko sugerować, ale ja bym go nie traktował jako taki wyznacznik, jako taką kompletną teorię. Jest to zrobione tak naprawdę tak, no tak szkicowo, tak naprawdę wstępnie. Ale o co chodzi? Satysfakcja taneczna. Czym jest w ogóle dla mnie satysfakcja taneczna? To jest coś takiego jak poziom twojego zadowolenia z tańca, poziom świeżości ruchów. Natomiast świeżość w moim przypadku to jest świeżość, w twoim przypadku to może być, nie wiem, spięcie, to może być dla każdego co innego. Natomiast jest to taki główny wyznacznik, który sprawia, że ty jesteś albo zadowolony z tańca, albo nie. I tutaj nie narysowałem, ale generalnie ten znacznik, tą satysfakcję taneczną da się tak naprawdę pokazać w pewien sposób. Ona jest generalnie zależna od każdego, ale wydaje mi się, że jeśli tu mamy wykres czasu, a tu mamy poziom tej satysfakcji tanecznej, to ona wygląda mniej więcej tak. Może sobie iść w górę na przykład i tak dalej. I to jest coś takiego, że to jest bardzo zależne od czynników, które sobie tutaj wymienimy. Natomiast dla każdego człowieka, dla każdego z Was, dla każdego tancerza może być czym innym. Może być ten wykres albo regularny, albo może być płaski na przykład, w zależności od Twojego doświadczenia, albo może być taki właśnie jak tutaj. Więc nie jest to coś, czym bym się konkretnie dosłownie sugerował, że tak powiem. Co ma wpływ na satysfakcję taneczną? Według mnie. Świat wewnętrzny i świat zewnętrzny. Czyli świat wewnętrzny to jest to, co się dzieje wszystko w tobie, w środku, to co dzieje się teoretycznie w umyśle. A świat zewnętrzny to jest część wpływu na tą satysfakcję taneczną, która ma do czynienia z tym, gdzie ty jesteś, co masz na sobie i z kim jesteś. Tak więc tak, zacznijmy od świata wewnętrznego. Dlatego, że jedna sprawa. Świat wewnętrzny jest moim zdaniem tutaj dominującą rzeczą. W sensie ma większy wpływ na tą satysfakcję taneczną. Ja sobie te dwie części rozdzieliłem na taki system, na system EBC. <laughs> Bo tak brzmi, bo tak fajnie się składa akurat. Pierwsza rzecz, pierwsza część Świata wewnętrznego to jest emotion, emocja. Jakie masz emocje w sobie? I warto tu wspomnieć, że to jest też wszystko, co wychodzi z emocji, czyli na przykład nastrój, który utrzymuje się przez na przykład parę dni, spowodowany na przykład jakimś zdarzeniem, które wpłynęło na emocje, które ci wzbudziło emocje, ale też z charakterem. Mamy emocje, nastrój, temperament, charakter. I to są wszystko rzeczy, które są efektem emocji, efektem jakiejś sytuacji, które wzbudziły emocje. Mamy drugą rzecz, beliefs, przekonania, czyli jakie ty masz przekonanie na swój temat, na temat swojego tańca, na temat swojego wyglądu, bo to też wpływa na twój taniec. Creativity, czyli kreatywność, czyli bardziej miałem tu na myśli poziom inspiracji, który się wiąże z kreatywnością, natomiast nie jest jej konkretną definicją, ale tak pasuje, co nie? Więc poziom inspiracji, kreatywność to jest na przykład rzecz, która zależy od na przykład tego, czy ty obejrzysz filmik przed swoim setem, nie? Albo jaką ty muzę usłyszysz. Przechodząc do świata zewnętrznego, czyli tego troszeczkę mniej ważnego, natomiast stale mającego znaczenie i to duże, equipment, czyli w zasadzie wyposażenie, ale to, co ty masz na sobie. Czy ty masz na przykład czapkę, kapelusz, czy ty masz bluzę, czy ty masz krótki rękawek, czy ty masz na ramionczkach koszulkę, czy ty masz na przykład obszerną bluzę i to wszystkie rzeczy też mają wpływ. Mam tutaj na myśli, czy widać tutaj ci na przykład ręce całe. Ja mam na przykład cały czas problem z tym, że nie do końca czuję się dobrze z ręką. Dlatego ja dużo chodzę w bluzach i tak dalej, bo czuję, że w tańcu jest to gdzieś tam takie zamazanie tego, jak ja ruszam ręką. I to jest kwestia też tego mojego przekonania, więc te rzeczy się przesiąkają i dlatego mówię, że to nie jest do końca wszystko jednolite. Boundary, czyli jakieś ograniczenie twoje, jakiś taki konkretnie przestrzeń, czyli sala na przykład, w której jesteś, czy jesteś na przykład na ulicy. Z tym też ma związek podłoże, tak? Mimo butów, na przykład buty należą do equipmentu, tak? Do twojego wyposażenia, twojego ubioru, mówiąc prościej, i one też mają wpływ, jest tutaj bezpośrednia korelacja pomiędzy podłożem a twoim butem, tak? Czy on jest miękki, czy on jest twardy. I warto tutaj wspomnieć też, że w moim przypadku, jak może i w większości u tancerzy, ja mam na przykład tak, że jak mam but, który ma grubą podeszwę i na przykład ma białą podeszwę, która wyróżnia się od góry buta mi się tańczy lepiej. Ale jest to generalnie, nie jest tylko to upodobanie jakby w kontekście tańca, ale jest to też upodobanie ogólne moje, że ja lubię takie buty. I od razu mi się inaczej tańczy, jak założę buty, które mają na przykład białą podeszwę i ta podeszwa jest dosyć gruba. Od razu mi się inaczej tańczy, jakby jest takie bardziej to spójne wszystko, takie bardziej świeże, niż gdybym miał na sobie trapery. I tutaj, niż gdybym miał na sobie trapery, pomijając fakt, że one by były odczute przeze mnie inaczej, ta podeszwa. Bardziej mam na myśli ten wygląd, więc tutaj też jest ważne to, że ten wygląd jest mega ważny, bo wpływa na twoją satysfakcję taneczną. I companion, czyli ktoś, kto jest obok ciebie, twój towarzysz. Czy to jest na przykład jedna osoba, czy to jest parę osób. I też warto powiedzieć, że w przypadku, gdy masz towarzysza, jest zupełnie inna energia i zupełnie inaczej ci się tańczy i też pod względem właśnie tego, ile z siebie dajesz, tak? Co zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy i to jest to, że jak masz boundary, czyli przestrzeń, w której jesteś, to ta przestrzeń też wpływa na twój poziom energii, a co za tym idzie na poziom satysfakcji tanecznej. Z własnego doświadczenia wiem, że taniec na przykład z formacją na zawodach, gdzie masz ogromną salę, jest bardziej wyczerpujący, dlatego że ta energia po prostu się rozchodzi bardziej i musisz więcej z siebie dać, żeby efekt był dla widza ten sam, niż gdybyś na przykład, i tak samo jest z kamerą, przed kamerą musisz więcej dawać z siebie energii, bo ona trochę kompensuje. Natomiast gdy masz mniejsze pomieszczenie, jesteś w stanie bardziej się skupić na sobie i bardziej ten ruch będzie wyglądać taki, przynajmniej w twoim mniemaniu, w twoim odczuciu, lepszy, świeższy, posiadający większy potencjał ten satysfakcji tanecznej. I teraz działanie. Co ty możesz zrobić? Jak ty możesz wpłynąć na te rzeczy? Zaczynając od świata zewnętrznego, to jedyne, co mi przychodzi na myśl, to jest po prostu próbowanie, tak? Piszę jak kura pazurem tutaj, sorry, ale takie, a nie inne warunki. Próbowanie. Czyli zmień sobie buty, zmień sobie koszulę, zmień sobie górę, zmień sobie spodnie, wiesz, o co chodzi. Zmień sobie, spróbuj, zobacz, jak się czujesz, jak założysz full capa, jak założysz sobie bucket hata, jak będziesz tańczyć w rozpiętych włosach, jak będziesz tańczyć w spiętych włosach i tak dalej. Jak będziesz się czuć na sali, na jakiej powierzchni, czy ona będzie większa, czy ona będzie mniejsza i tak samo, czy będziesz tańczyć z jedną osobą, czy samemu lepiej się czujesz, czy może z całym gronem osób, czy na przykład w formacji fajnie się czujesz.
Świat wewnętrzny, co możesz zrobić? Ja tutaj jestem takim amatorem, więc to jest wszystko moja sugestia. Emocje to przede wszystkim brak identyfikacji z emocjami. Jeżeli czujesz, że przed setem coś tobie dominuje, to fajną rzeczą jest nie mówienie, że ja jestem smutny, tylko ja odczuwam smutek, dlatego że ty się automatycznie separujesz od tej myśli, separujesz się od tej emocji, bierzesz pod uwagę, że to jest twoje ciało też, ale to jest twoje narzędzie i odczuwasz emocje, a nie jesteś emocją, bo to jest po prostu niemożliwe, nie można być emocją. Emocja występuje w twoim ciele, a ty ją odczuwasz. To jest coś względnego dla każdego innego. Dlatego brak identyfikacji. Przekonania, beliefs. Wydaje mi się, z własnego doświadczenia wiem, że większość przekonań, które udało mi się zmienić, jak nie wszystkie, ta zmiana była możliwa dlatego, że ja miałem wiedzę, że ja zmieniłem poziom wiedzy na jakiś temat. Więc wiedza. Jeszcze się nauczę pisać. Wiedza. Creativity, kreatywność, poziom inspiracji. Jest tu mega dużo rzeczy, to jest też temat rzeka, ale wydaje mi się, że jedną z dwie dominujące tutaj aspekty rzeczy, które wpływają na poziom inspiracji, to jest oglądanie filmów, czyli filmiki innych tancerzy i muzyka. Co do filmików, jest coś takiego, że to jest też temat bardzo głęboki, że jesteś w stanie w tańcu wyrobić sobie ten swój styl, ten swój charakter, patrząc na innych tancerzy. I właśnie w zależności od tego, czy robisz to tyle czasu, a tyle czasu, czy krótko, czy długo, jesteś w stanie poprzez emocje, w tym przypadku jeden filmik załóżmy, i podtrzymanie tej inspiracji, jesteś w stanie chwilowo zmienić swój flow, ale jesteś w stanie na przykład, tak jak masz emocje, masz nastrój, masz temperament, masz później charakter ostatecznie, to tak samo jesteś w stanie ten poziom inspiracji zmienić w kontekście twojego stylu, czyli ty styl możesz mieć w jednym miesiącu taki, możesz mieć w jednym tygodniu taki, możesz mieć w ciągu minuty, w ciągu godziny taki, przez to, że się zainspirowałeś filmikiem albo muzyką, ale możesz też wykreować swój cały styl w zależności od tego, jak ty będziesz zainspirowany, tak? Jaki obraz twojego tańca będzie w twojej głowie dominować, to jest to, co jest też związane z przekonaniami, więc to wszystko się łączy ze sobą.
Mam nadzieję, że przede wszystkim podejmiesz działanie w tym kontekście, że poeksperymentujesz sobie z ubiorem, z tym światem zewnętrznym, z salką, z na przykład z kim tańczysz i poeksperymentujesz sobie trochę z obserwacją swoich myśli, analizą swoich przekonań i poczuciem inspiracji, jakie odczuwasz. To są rzeczy, które możesz wykorzystać, żeby na nie wpłynąć. A jeżeli filmik się podobał, łapka w górę, komentarz, jeżeli masz jakąś ważną wiadomość, żeby mi przekazać na ten temat. Od razu mówię, że to jest wszystko wstępne i ten temat będę, myślę, że całe życie analizować i eksplorować i w kontekście tego tematu będę działać i próbować różnych rzeczy. Dlatego traktujcie to jako wstępną wersję do satysfakcji tanecznej. I widzimy się w następnym filmiku. Cześć!